Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 8 stycznia, czas na minutę z tarotem i dziś przy herbacie z morwy białej. Karta na dziś to piękna energia dziewiątki pucharów, a więc taki czas harmonijny. Jesteśmy w żywiole wody, a więc emocje, ale takie łagodne, takie naprawdę radosne cieszenie się z życia. Jest to taki czas, w którym możemy odczuć bardziej ustabilizowany tryb życia, bardziej będziemy cieszyć się tym, co robimy. Mało tego, będziemy też chętniej zapraszać do siebie innych i nawet jeżeli to nie zawsze będą spodziewani goście czy osoby, których się spodziewaliśmy w naszym życiu. Dlatego, że to jest świetny czas nie tylko realizacji naszych planów, ale cieszenia się tym i dzielenia się tą radością z innymi. W wyzwaniu ta karta może mieć takie naleciałości niechęci do dokonywania zmian w naszym życiu, dlatego że będzie nam dobrze w tym miejscu, w którym jesteśmy. Pamiętajmy, że ten etap, w którym jesteśmy teraz, to jest czas, w którym jesteśmy na chwilę, tak? Więc warto cieszyć się, radować się z innymi, zaprosić do radowania się osoby z naszego otoczenia. Można też się oczywiście dzielić tą radością z innymi, ale to też pozwoli nam właśnie ruszyć do przodu dalej, żeby nie zatrzymać się tak zbyt długo w tej bezpiecznej bańce, w tej radosnej bańce, bo w rezultacie zostaniemy w niej sami, a przecież nie o to chodzi, tak? Więc ta niechęć do zmian może nas ogarnąć, albo możemy też się stać tacy, jak za bardzo się skoncentrujemy tylko na tym, co jest dla nas najważniejsze, możemy jakby troszeczkę zobojętnieć na to, co się dzieje dookoła. A to nie o to chodzi. My w świecie sami nie żyjemy i nie funkcjonujemy samodzielnie, więc myślę, że warto przyjrzeć się temu, jak się cieszymy, jak radujemy, jak okazujemy tą radość i jak zapraszamy innych do radowania się razem z nami, czy dzielimy się tą radością. My jesteśmy w tarocie Gry o Tron. Zaraz zobaczymy, jak ją tutaj ładnie wyostrzę. Widać, czy nie bardzo? Choroba. O, chyba trochę widać. No coś nie chce mi się wyostrzyć. Dobrze, lepiej chyba nie będzie. A więc w tym tarocie, w ogóle w tarocie często dziewiątka pucharów jest taką kartą, a szczególnie ten tarot o tym przypomina, jest taką kartą, która może spełniać życzenia, takim przypomnieniem, że tak naprawdę możemy sobie sami spełniać życzenia. Ja zawsze przy tej okazji mawiam, że uważajmy, czego sobie życzymy, tak? Bo to też ma znaczenie. Natomiast będziemy mieli dzisiaj szansę nie tylko manifestować tych naszych działań, te nasze pragnienia, to czego pragniemy, ale także cieszyć się tym. Dlatego dziś możemy odczuć ten dzień jako czas wzrostu, dostatku, takiej nagrody, ale też radości z z tego, co już zostało zrealizowane. Także będziemy mieć też takie wrażenie, że i relacje w naszym życiu po prostu rozkwitają. Będziemy się cieszyć tym, co jest zrealizowane, albo co będziemy dopinać być może dzisiaj, albo co właśnie zostało zwieńczone. Ważne, żeby dzielić się tymi nagrodami, żeby zapraszać do tego miejsca, w którym się radujemy, inne osoby. W przeciwnym razie, tak jak powiedziałam, będziemy być może zbyt obojętni troszeczkę na to, co się dzieje dookoła, ale też to również, czyli kiedy zostaniemy sami w tej naszej bańce, to również spowoduje jakieś takie opóźnienia, odrętwienie, takie często takie rozłączenie, czyli rozłączenie nas od tego, czego pragniemy tak naprawdę w życiu. Więc warto przyjrzeć się, w jaki sposób działamy. Dlatego warto skoncentrować się i być może czasami, pamiętajmy, jesteśmy w żywiole wody, czasami postawić relacje, w których jesteśmy z ludźmi, ponad to nasze dążenie do sukcesu, dążenie do realizacji. Czasami jest dobrze, ja zawsze twierdzę, że dobra mama to szczęśliwa mama, czy dobra żona to szczęśliwa żona, bo szczęśliwa sama ze sobą, ale czasami faktycznie dobrze jest postawić czyjeś dobro nad swoje, tak? Szczególnie mówimy tutaj żywioł wody, tak? A więc uczucia i emocje, a więc relacje z tymi najbliższymi osobami. Dlatego warto dziś być może te działania przedłożyć nad wszystkie inne, szczególnie jeżeli myślimy o takich, które mają na celu doprowadzić nas do sukcesu, do zrealizowania naszych planów i zamierzeń, czy nawet naszych marzeń. Na chwilę odłożywszy to, spowodujemy również właśnie to, że nie będziemy tutaj sami, tak? A skoro nie będziemy tutaj sami, to też to otoczenie będzie nas inspirowało i wspomagało do działania. Wykorzystajmy tą harmonijną energię dziewiątki pucharów, tą taką spokojną, ustabilizowaną, co nie znaczy, że dojść do tego momentu było łatwo, ale właśnie wykorzystajmy to cieszenie się takim momentem, żeby zrealizować to, co chcemy, ale czasami właśnie okazuje się, że dobrze jest przedłożyć swoje potrzeby na chwilę nad potrzeby naszych bliskich. To będzie jakby jeszcze większym motorem do działania. Unikniemy właśnie wtedy tego kołtuństwa, jakby będziemy dostrzegać, co się dzieje, tak? Nie będziemy ignorantami, nie będziemy zamknięci tylko w swojej własnej klatce. I myślę, że to jest fajne przesłanie na koniec tego tygodnia, ale nie tylko na koniec tygodnia, nie tylko na dzisiaj, ale rzeczywiście warto od czasu do czasu sobie przypominać, że taki sposób działania ma ogromne plusy. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać te wskazówki i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.